Kochani, chciałam Wam powiedzieć, że najtrudniejsze mamy za sobą, bo remont takich pomieszczeń jak toaleta, łazienka czy kuchnia są to zawsze najbardziej inwazyjne, pracochłonne i budżetowe remonty w całym domu. Dlatego cieszę się podwójnie, że teraz czeka mnie już sama błogość remontowania. Ale wracając do toalety, zobaczcie, jak wiele jest tam do zrobienia. Nowa łazienka w siedlisku LadyoftheHouse będzie stylem nawiązywała do sąsiednich pomieszczeń. Pozbędziemy się z niej paskudnych kafli oraz podłogi. Toaleta, podobnie jak wszystkie pomieszczenia w siedlisku, zmierzy się z koniecznością prostowania ścian i równania podłoża. Dodamy w niej nowe punkty świetlne, wymienimy grzejnik, a także wstawimy nowe drzwi i ościeżnice. Ponadto zostanie wymieniona również ceramika łazienkowa. Zdecydowałam się na toaletę podwieszaną oraz stawiany zlew. Całość dopełnią dodatki nawiązujące do natury i lasu. Tworząc cykl remontowy w siedlisku LadyoftheHouse, zależało mi, aby stał się on nie tylko źródłem inspiracji i patentów, ale także swoistym poradnikiem remontowym. Stąd też zasięgam porady wielu specjalistów, które mam nadzieję pomogą i Wam w odmienianiu Waszych wnętrz. Połączę się za chwilę z Anną Szymaszek z firmy Śnieżka, którą zapytam o farbę do toalety. Cześć Aniu!
Cześć!
Tym razem mam do Ciebie bardzo szybkie i konkretne pytanie. Jak wiesz, farbą Magnat Kitchen and Bathroom malowałam już niejedną kuchnię. Tym razem e, chciałam się Ciebie zapytać, czy farba sprawdzi się równie genialnie w toalecie o dosyć wysokim stopniu użytkowania.
Oczywiście, że tak. Śmiało tą farbą możesz malować zarówno w toalecie, jak i w łazience. Jak sama jej nazwa wskazuje, Magnat Ceramic Kitchen and Bathroom jest to produkt, który jest dedykowany do pomieszczeń narażonych na okresowe działanie wilgoci. A jak wiemy, łazienki do takich pomieszczeń należą. Dodatkowo ściana pomalowana tą farbą będzie odporna na rozwój grzybów i bakterii. Jest to zatem doskonały wybór do łazienki. Maluj śmiało, a ja z niecierpliwością czekam na efekt końcowy.
Świetnie, dziękuję.
Brawo.
A teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda w praktyce.
Pierwszy dzień remontu był niezwykle pracowity. Zostały skute stare kafle, nastąpił demontaż starej ceramiki łazienkowej, instalacji, a także drzwi i ościeżnic drzwiowych. Po uprzątnięciu całego bałaganu rozpoczęliśmy instalację nowych rozwiązań hydraulicznych. Tego dnia miało miejsce również równanie poziomu podłogi. Drugiego dnia nastąpił montaż belek sufitowych, został wstawiony nowy mechanizm oraz obudowa toalety. Na ścianie i suficie pojawiły się nowe punkty świetlne. Ściany zostały wyrównane i poszpachlowane. Nastąpił montaż stelażu pod umywalkę, który w krótkim czasie, podobnie jak ściany, został wyłożony nowymi kaflami. Czwartego dnia nastąpiło malowanie ścian, fugowanie kafli oraz biały montaż. Remont toalety miał miejsce w listopadzie, ale zaraz po nim nasza ekipa miała na przemian kwarantannę oraz koronawirusa. W międzyczasie zastała nas zima, ale dzięki temu możecie zobaczyć siedlisko również w śnieżnej scenerii. Z największą przyjemnością ogłaszam, remont kolejnego pomieszczenia w siedlisku uważam za skończony. Toaleta mieści się między kuchnią a salonem. To też postanowiłam, że jej wystrój będzie kontynuacją sąsiednich pomieszczeń. Mamy tutaj kilka bardzo ciekawych patentów. Po pierwsze, stelaż pod umywalkę, tak jak w przypadku łazienki siedliskowej, zaprojektowałam sama. Jest on zbudowany na bazie zespawanego metalowego stelażu, który został obudowany płytami, na końcu przyszła szpachla i obudowa z całej konstrukcji kaflami. Mamy też szybki pomysł na aranżację ściany w postaci obszernego lustra oraz złote ramki z motywem przyrody. Na suficie i ścianach mamy polecaną przez Annę Szymaszek farbę Magnat Kitchen and Bathroom i to jej zawdzięczam efekt tej pięknej bieli. Natomiast w przypadku ceramiki łazienkowej wybrałam dokładnie te same modele, które wykorzystałam w przypadku łazienki siedliskowej.
Grzejnik został wymieniony na stylowy grzejnik wyprodukowany przez markę luxrad. Z założenia miał przypominać styl vintage. Dla mnie jest jak biżuteria całej toalety. Decydując się na urządzenie tak małego pomieszczenia, pamiętajcie, aby dobierać dodatki w tym samym stylu. Zdecydujcie się także na wybór maksymalnie trzech kolorów. Zapewni nam to spójność i harmonię wnętrza. W mojej toalecie króluje biel, złoto oraz motyw natury. Muszę przyznać, że siedlisko powoli zaczyna wyglądać naprawdę zjawiskowo.